Pośle, dziękuję.
Pani marszałek, 30 sekund ad personam było. Proszę, 30 sekund obietnicy, w 30 sekund się zmieszczę. Muszę odeprzeć 30 sekund.
Panie pośle, przytaczając artykuł 184, nie widzę podstaw do sprostowania. Proszę zapoznać się.
Obrażono mnie i oskarżono.
Proszę zapoznać się z artykułem 184, który jasno określa, do czego służy sprawozdanie. Panie pośle, proszę usiąść.
Pani marszałek, proszę 30 sekund w imię uczciwości. Pani marszałek, 30 sekund. Bardzo proszę. Słucham? Proszę do mnie. Pani marszałek, 30 sekund. Atak ad personam wymaga sprostowania. Wymaga sprostowania.
Panie pośle, proszę do mnie. Panie pośle, proszę do mnie.
Otóż, szanowni państwo, atak personalny wymaga sprostowania 30-sekundowego.
Ja nie rozmawiam z panem. Panie pośle, proszę do mnie.
Panie pośle Tomczyk, jak pan jedzie do Sieradza, to po drodze jest Warta. W Warcie jest zespół szkół specjalnych i tam stoi jedna.
Panie pośle, proszę do mnie. Marszałek Sejmu wzywa pana posła. Bardzo proszę, bardzo proszę do mnie. Bardzo proszę. Panie pośle, czy pan może podejść do mnie? Wytłumaczę panu moją decyzję. Rozumiem, jest to pana decyzja. Bardzo proszę pana posła. Pan poseł Michał Szczerba, Koalicja Obywatelska.
Pani Marszałek, Wysoka Izbo, to jest właśnie twarz PiS-u. Ostentacyjna bezczelność. Czarnek musi, bo się udusi. Bez żadnego trybu, naruszając powagę Sejmu. Minister nauki i edukacji. Zapamiętany z jednej czynności, 40 milionów przepalił na fundacje i stowarzyszenia swoich politycznych pobratyńców. Złodziejstwo, Czarnek, złodziejstwo, które będzie rozliczone.